Oficer prasowy 34. Brygady Kawalerii Pancernej, porucznik Rafał Nowak. 20 kwietnia bieżącego roku odbędą się uroczyste obchody Święta 34. Brygady Kawalerii Pancernej, połączone z zakończeniem drugiej Międzynarodowej Sztafety Pamięci generała Tadeusza Buka. Zapraszamy wszystkich serdecznie na zakończenie sztafety, które będzie miało miejsce na Placu Pamięci przed 34. Brygadą. Zakończenie planowane jest na godzinę 10:00. Ponadto w sobotę 21 kwietnia w klubie garnizonowym przy ulicy Żarskiej 52 będzie miało miejsce festyn rodzinny zorganizowany przez naszą brygadę i Stowarzyszenie Rodzina Wojskowa, na który serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Żagania, Żar, okolic, z rodzinami, z dziećmi. Planowane jest wiele atrakcji dla naszych milusińskich. Mam nadzieję, że pogoda dopisze, także serdecznie wszystkich zapraszamy.